Zacznę od bazy. Dzisiaj nie mam takiej bardzo zaczerwienionej buzi, więc nałożę sobie taką zwykłą z Astora. Ona jest taka wygładzająca i ma taki delikatnie różowy kolor. Tak jak widzicie, po nałożeniu na twarz ta baza tak się fajnie stapia ze skórą i ten taki różowy kolor jakby zanika, także on nam nie zmienia w żaden sposób na przykład koloru podkładu. Baza mi się już wchłonęła, teraz podkład. Dzisiaj tak będzie astorowo trochę, to znaczy wzięłam sobie po prostu podkład Astor, żeby był tak do kompletu do bazy. I to jest Lift Me Up Foundation. Robiłam test tego podkładu, bardzo fajny. Krycie ma takie średnie, raczej w stronę delikatnych. Jest taki dosyć gęsty. Jest delikatny, ale to, co ma zakryć, zakrywa i bardzo fajnie się rozprowadza. A w połączeniu z tą bazą daje taki fajny efekt, bo oba te kosmetyki tak się ładnie łączą i daje to taką spójną całość, tak bym powiedziała. A tak jeszcze w trakcie nakładania podkładu odpowiem Wam na takie pytanie, bo na Facebooku mnie spytałyście, czy jeśli idzie się właśnie na Wigilię do rodziny albo na jakieś przyjęcie, to czy dobrze wypróbować wtedy nowy podkład. Moim zdaniem takie eksperymentowanie z kosmetykami, kiedy idziemy na jakąś uroczystość, w każdym razie kiedy wiemy, że makijaż ma być długo na twarzy, jest troszkę ryzykowne, no bo nie wiadomo, co się może stać, prawda? Więc lepiej chyba nałożyć coś, co znamy. Na razie tak zostawię ten makijaż twarzy na tym etapie baza plus podkład, dlatego że chcę w makijażu oczu użyć brokatu, więc coś mi się tam może osypać. No i po prostu będzie mi łatwiej tu spod oczu potem to sprzątnąć, więc do twarzy jeszcze wrócimy, a na razie oczy. Dzisiaj moją bazą będzie cień z Bell, to jest dwójeczka, taki cień w kremie, taki złoty. No i nakładam go na większość powieki. Pod ten obszar pod brwi specjalnie nie podjeżdżam, bo tam będzie raczej matowo. Pod brew i troszeczkę na załamanie nałożę sobie taki biały, cielisty cień z Essence. Na ruchomą część powieki od wewnętrznego kącika, tak mniej więcej do 3/4, nałożę sobie taki jasny, no brokatowy cień, taki drobinkowy. Na załamanie najpierw dam taką kawę z mlekiem.
Taki ciemnobrązowy cień dodam jeszcze na samo załamanie. I jednocześnie wyjadę sobie troszeczkę już na dolną powiekę. Na razie się tym nie przejmuję, że ta kreska jest taka ostra, bo to potem jeszcze rozetrę oczywiście. Wracam jeszcze do tego kakaowego cienia od załamania i troszeczkę tutaj porozcieram, żeby nie było takich plam. I czas na brokat i Duraline. Brokat z Inglota i to jest numer 115. I robię tak, troszeczkę nakładam sobie Duraline na centralną część powieki i aplikuję to palcem. Po prostu tak mi jest jakoś najwygodniej Duraline nakładać. Pędzelkiem jakoś nie lubię. I też palcem dokładam troszkę brokatu. To sobie będzie troszkę przysychać, a ja się zajmę drugim okiem. Troszkę mi to już podeschło, więc wracam do pędzelka od załamania i tym samym cieniem od załamania jeszcze tutaj troszeczkę rozcieram, żeby po prostu tak ładnie zatracić granicę między tą taką częścią brokatową a tą matową. Na dolną powiekę nałożę ten złoty cień i troszeczkę oczywiście nim rozetrę ten ciemny, który nałożyłam wcześniej. I biorę się za kreskę. Na wewnętrzny kącik i na linię wodną nałożę taki rozświetlacz w kredce z My Secret. Czy on ma jakiś numerek? Ma. To jest numer 02.
Brwi i rzęsy pomaluję sobie na końcu, jak przypudruję twarz, dlatego żeby po prostu tego nie osypać, ale jeszcze korektor. Najpierw sobie troszkę obmiotę, bo jednak tego brokatu mi tu naleciało. Korektor mam z Wibo, to jest Deluxe, doskonale znany. On jest fajny, bo ma taki jaśniutki kolor i bardzo ładnie rozświetla ten obszar pod oczami. Do przypudrowania i do gruntowania korektora użyję pudru z Ireny Eris, takiego drobniutko zmielonego. On jest przecudowny, słuchajcie, zresztą ja go wiele razy już chwaliłam Wam na kanale. Uwielbiam go. Jest bardzo drobniutko zmielony, taki niemalże niewyczuwalny. I pudrujemy twarz. Teraz może brwi i rzęsy, bo tak jakoś łyso to wygląda. Najpierw je troszkę wyczeszę i uzupełnię. Utrwalę je takim żelem z Wibo przezroczystym. No i czas na rzęsy. I dzisiaj wezmę sobie takie dwa w jednym, czyli False Lash Superstar z L'Oreala. Tu mamy i bazę, i tusz, czyli krok pierwszy to baza. Ja bazę nakładam tylko na górne rzęsy, na dolne sam tusz. Połączenie tej bazy i tuszu tutaj daje naprawdę taki fajny efekt. W sumie troszeczkę to wygląda tak, jakbyście mieli doklejone sztuczne rzęsy. I wracamy do twarzy. Czas na bronzer. Tutaj mam taki z Collistara. On ma taki kolorek. W pudełku wygląda trochę tak żółtawo-ceglasto, coś takiego, ale na policzku wygląda fajnie. I róż. Użyję mojego ukochanego, czyli Coralisty.
Rozświetlacza już nie będziemy dodawać, dlatego że Coralista ma w sobie takie delikatne drobinki, może nie drobinki, delikatny blask daje, o, może tak. No i mamy też taki błyszczący makijaż oczu, więc byłoby troszeczkę za dużo. Może ewentualnie troszeczkę na łuk Kupidyna. I tu mam znany wszystkim Gold z Lovely, przecudny rozświetlacz. Nie wiem, czy mi wyszło troszeczkę, ale okej, zostawiamy. I czas na pomadkę. I ponieważ to ma być taka wersja świąteczna glam, to ja bym chciała użyć takiej klasycznej czerwieni. I myślę, że dobra byłaby Ruby Tuesday, czyli pomadka z Max Factora. To są jedne z moich ukochanych szminek. Zobaczcie. Klasyczna, piękna czerwień. Ok, i makijaż gotowy, czyli teoretycznie jesteśmy makijażowo do świąt przygotowani. Moi drodzy, ponieważ to jest ostatni filmik przed świętami i zobaczymy się dopiero po Bożym Narodzeniu, to chciałabym Wam życzyć wszystkiego najlepszego. Oczywiście zdrowia, szczęścia, ale przede wszystkim życzę Wam spełnienia marzeń i to takich dla Was najważniejszych. Życzę Wam, żebyście byli szczęśliwi w taki sposób, w jaki Wy sobie wymarzycie, żeby szczęśliwi byli Wasi bliscy i życzę Wam też, żeby Wasze życie toczyło się takimi drogami, jakie sobie wymarzycie i wypiszecie, żebyście na tych drogach mieli jak najwięcej sukcesów, a zdecydowanie mniej porażek. Chociaż takie upadki czasami też nam są potrzebne, bo to podobno jest sedno człowieczeństwa, żeby się podnieść z czegoś trudnego, otrzepać i iść dalej. Ale mimo wszystko tego, żebyście mieli jak najmniej, a jak najwięcej szczęścia, radości, sukcesów i czego sobie tylko wymarzycie. Buziaki i do zobaczenia.